Screamy, ta? Te screamy dum bum. O! Ale mają pisk.
Pisk 10 na 10. Teraz Muerta. Huk eksplozji.
A Muerta.
Pisk tamty miał kozak.
No.
Oho.
O! O! Nie, nic się nie stało.
Dawaj jeszcze jedną. Ląd wypadł.
Tak.
Ląd wypadł. Muerta.
O
Ale huk miał lepsze. No.
Ty, ale ja...
Nie ma lepszego, bo wybuchło bliżej nas.
Tak.
To samo, jeśli chodzi o pisk.
Nie no, ja idę w tych laszkach dalej, bo nie zdążę uciec.
Dobra. Prosto postaw ją prosto. O. <laughs> No.
Poszła.
Poszła ładnie. Bez szaleństwa. Jeśli chodzi o 8 gram, troszeczkę lepsze niż Muerta i Scream Dumbo. No dobrze, dawaj.
O! Spadł kijek koło mnie.
Co?
Spadł kijek koło mnie.
No to super celuję w ciebie. I teraz lecimy salut rakietę na duże.
Pek. Salut rakietę.
Tak jest, zobaczymy tą.
Taki teścik rakiet.
Zobaczymy, która najlepiej wypada, którą warto.
Poszła. Co to było? Efekt?
Głośno. No wiadomo, teraz tak. Salut rakietę najgłośniejsza. Muerte i Scream Doom Boom. Bardzo cicho, jeśli chodzi o eksplozję. Jeśli chodzi o pisk, to jest mega. Te mają taki podobny pisk, może ciutkę lepszy od Muerty i Scream Doom Boomów. Tylko te są wiadomo tańsze i nie mają efektu pisku, nie? Dobra, super, weź teraz po jednej rakiecie i sobie w wodę wycelujemy.
Ale te pisk mają kozacki.
To samo co Muerta.
No, ale bardziej. Może bliżej staliśmy, nie?
Nie. Bo za pierwszym razem dziabnęło i dlatego żeś drygnął.
<laughs>
Za pierwszym razem to drygnął. Tu z czaska z górki pójdź. Nie muszę cię uczyć. Zobaczymy, czy odziedziczyłeś Andrzeja. Tu masz taką ładną już przydeptaną. Zobaczymy. No patrz, nie mam, patrz, już choinki powycinałem. No, to zrobię. Scream mały. Scream.
Zdechła.
Ale pisk mega. Powiem ci, trzeba być wariatem, żeby ją odpalić z ręki. Albo chyba, że ktoś jest głuchy, albo ma jakieś mega słuchawy wytłumiający dźwięk.
Teraz ta Jorgoska.
Teraz Jorgoska, która pierwsza łąk wypluła. Chyba gdzieś w wodę wlazłem.
Ta wystrzeliła.
No, po wodzie jak Pershing. No dawaj.
Teraz ta Salut Raketen.
Tak.
Mała.
Mała. Tam są ryby. Ty, jak się akustyka tu w ogóle niesie, nie?
No.
I teraz ta średnia.
Chyba przez to, że te drzewa tu powycinali. To chyba te drzewa tak wyłapywały.
O, ta to poszła. O.
W wodzie.
I sum 12-metrowy.
Tak. Więc ocencie, jak wam się podobają. Szczerze, jak mam być z wami szczery, no to tak. Popatrz, petardka.
Nasi tu byli.
Scream 3 na 10. Duży plus za pisk. Mały, znaczy plusa w ogóle nie daje za huk. I duży minus za cenę. Muerta plus za pisk. Mały tam można powiedzieć. No też nie daje plusa za huk, bo jest to samo co w Screamach. Tylko no tutaj jest cena bardziej przystępna niż w Screamach, więc tutaj już będzie taka cena 4 z plusem. Salut Raketen takie 5 na 10. Też takiego szału nie robi jakoś hukowo. Ale za to jeśli chodzi o te Salut Raketen, no to już są troszeczkę głośniejsze, więc tu już można taką szósteczkę dać. Szczerze, nic tu takiego nie ma, co bym tak, jak to się mówi, must have. Chyba że byłaby mega dobra jakaś cena i to jest moje zdanie. Subuś, a ty jak? No powiedz nam coś, powiedz nam.
No właśnie.
Te miały super pisk. Te też mi się fajnie podobały, ale... Nie, te były spoko. Te screamowskie.
I to jest dobre. Dwie takie same, a jednak jedna lepsza, nie?
O, o, Benio w laczkach, proszę. O, O, ten pisk i te.
Benio, a ty?
Te z hukiem, no.
Te z hukiem.
No i tyle. A wy napiszcie, jak wam się podobało. Trzymajcie się ciepło, Na razie.
Tak.